Dzień dobry bardzo, ten film to właściwie Wasz pomysł, moje stylizacja do biura. Nadmienię tylko, że do biura chodzę w trybie hybrydowym, co oznacza, że chodzę do niego 2-3 razy w tygodniu, to zależy. I moje ubrania nie są takie, wiecie, stricte biurowe, to nie jest taki biurowy styl. Ja nie mam tak naprawdę wyznaczonego dress code'u, do którego muszę się dopasować, dostosować. Natomiast wiadomo, że chodzę do biura i nie pójdę tam, wiecie, w krótkich spodenkach czy w klapkach. Także zapraszam Was na taki film. I moje stylizacje nie są wyszukane, bardzo często powtarzają się pewne elementy, zobaczycie zresztą co. Dlatego, że ja nie mam wiele ubrań do pracy, a też nie chcę kupować nie wiadomo czego i nie wiadomo ile. To po pierwsze, a po drugie ja wolę odgrzewać kotlety <laughs> ze swojej szafy, które mam, więc na taki film właśnie Was zapraszam. Moje stylizacje do biura. Są to moje stylizacje z ostatnich kilku tygodni. Mam nadzieję, że taki film przypadnie Wam do gustu. Jeśli tak będzie, to chętnie nagram edycję letnią, jesienną, czy jak będziecie sobie życzyły. Także życzę Wam miłego oglądania. Dzień dobry bardzo. Poniedziałek, ja właśnie wróciłam z biura, jestem mega zmęczona, niewyspana i taka nie bardzo. Na sobie mam, zaczniemy od góry, okulary z Parfois, które mają x lat i są już połamane. Zwykłą czarną koszulkę basicową z Zary, którą sobie tutaj tak zgrabnie przewiązałam. Do tego mam granatową marynarkę. Mam wrażenie, że tutaj w tym świetle wygląda na czarną, ale ona jest H&M-u, ma milion milionów lat. I słuchajcie, w ogóle to będzie takie, w co się ubieram, taka wiecie, edycja odgrzewany kotlet z szafy po prostu, stare rzeczy, ale no ja tak, wiecie, no to co mam, to w tym chodzę. Spodnie z Zary, takie mam jeans, do tego dzisiaj były konwersy i ta ogromna torba z H&M-u. Marzę o Diorze, <laughs> ale na razie mam z H&M-u. Bardzo mi się podoba i super mi się sprawdza, bo tu słuchajcie, mieści się wszystko. Taki kotek też by się zmieścił, więc tu nie cwaniakuj, Gitusia. Także tak dzisiaj wyglądam, bardzo skomplikowany strój, ale słuchajcie, nie miałam dzisiaj w ogóle głowy do planowania tego.
I jest jak jest. Mam nadzieję, że jutro będzie bardziej, chociaż nie jutro, nic takiego. O, dzięki Kiciuś, poprawiłaś światło. No nie, no nie widać, że to jest granat. Nieważne. Tak wyglądam w poniedziałek. Zobaczymy, co przyniesie jutro. Dzień dobry bardzo. Kolejny dzień, kolejny outfit. Jeśli wydaje Wam się, że jestem zaspana, to nie wydaje Wam się, bo jest 5:30. Ja jestem już zebrana, za chwilę wychodzę. Co mam dzisiaj na sobie? Proszę bardzo, moja torba z H&M-u oznacza tylko tyle, że mam tam dużo jedzenia i dużo notatników. Na sobie do tego mam marynarkę z H&M, ona jest super, z H&M-u, z second handu. Ona jest fajna, bo jest wiskozowa. Pod spodem koszulka w serek w bardzo podobnym beżowym kolorze z Zary. Mam jeans z Zary i trampki z Zary. I słuchajcie, jestem już coraz bliższa tego, żeby kupić szczoteczkę, żeby te trampki ręcznie wyprać, bo piorę je w pralce, ale to nie przynosi efektu takiego, jakbym sobie życzyła. Więc chyba będę prać je ręcznie na dniach, bo nie będę Wam ich ponownie pokazywać. Także ja wyglądam w ten sposób. Nie chce mi się, ale jedziemy z tym dniem i do zobaczenia kolejnego. To jest taka bardzo casualowa stylizacja, proszę bardzo. Mam na sobie te jajka mam na sobie, ale proszę mi tam nie zaglądać. Zacznijmy może od góry. Na sobie mam okulary, czekajcie, okulary marki Point. Kiedyś ktoś pytał mnie, czy mogłabym mówić, skąd są moje okulary, więc kupicie je w Paris Optic, marka Point. Ma spoko filtry, jeśli chodzi o te okulary. Do tego taka jeansowa koszula z Primarka, która jest 100 pro bawełniana i ona, widzicie, jest taka luźniejsza, obszerniejsza, dzięki czemu nie jest mi gorąco. Apple Watch będziecie widzieć go w każdym zestawieniu, pierścionek zaręczynowy apart. Spodnie, one, słuchajcie, były mom jeans, ale suszarka, dodatkowe kilogramy, już nie są mom jeans. Nie wiem, jak nazwiemy ten wzór, są obcisłe w udach, obcisłe delikatnie w brzuchu, a na łydkach luźne i widać, że są troszeczkę pogniecione, ale ja nie zamierzam, jakby wiecie, ja nie prasuję. Do tego torebka H&M, taki duży shopper. Ja tam, słuchajcie, mam <laughs> cały swój jadłospis dzienny i tak naprawdę tę torebkę noszę najczęściej. Tu jest, słuchajcie, wszystko. Ona jest w taką pepitkę, jest naprawdę bardzo pojemna. Pokazałabym Wam, co tam mam, ale no, tam jest naprawdę notesy, kalendarze, puste pojemniki po jedzeniu, bo jestem już po pracy. I tak to wygląda. Do tego mam takie balerinki, <laughs> które pasują do pyszka, który macha ogonkiem. Tak? I balerinki mają jakieś 6-7 lat i są z Tom Tailor. Gdzie napiąłeś spodnie, ty niewychowany terierze? Są z e-obuwie marki Tom Tailor. Jeśli nic nie pomyliłam. Tak prezentuje się dziś. Ciekawe, co przyniesie kolejny dzień. Sama jestem ciekawa. A! I paznokcie Violet Cream z Semilac. Ciekawe, co przyniosą kolejne dni. Nie wiem, bo mam wrażenie, że mam tylko kilka ubrań, w których chodzę do biura. Ale zobaczymy. Także Dzień dobry bardzo. Dzisiaj samo życie, outfit of the day. Tak to zazwyczaj wygląda, słuchajcie, jak ja się zbieram do pracy. Jak widzicie, mam bardzo dużą motywację ku temu, żeby wychodzić. Nagrywam dzisiaj przed pracą, dlatego że wychodzę później, <laughs> wrócę też później. Na sobie mam sukienkę z Nari, którą pokazywałam Wam w jakimś vlogu. Okulary z Point też były ostatnio, ale do tego mam, słuchajcie, moje kolczyki z Sycylii z jawy wulkanicznej. Przyszła też kocurka, bo ta sukienka jest kupiona tylko i wyłącznie dla niej. Ta sukienka z Nari jest fajna, jest wiskozowa, ma kieszenie, można ją sobie, wiecie, tutaj długość dostosowywać. I dzisiaj nie mam oddzielnie komputera, mam Corsa, największego mojego, w którym w środku jest komputer, jest notes, ta torba waży 500 kg, Apple Watch i tutaj mam, to jest też coś, o co czasami pytacie. To jest, słuchajcie, łańcuszek z białego i żółtego złota, plus do tego kryształ górski kupiony w sklepie ezoterycznym online za kilkanaście złotych. Także tak dzisiaj wyglądam. Tam za mną dzieje się życie. Zazdroszczę panom, że mogą sobie tutaj... Zazdroszczę panom, że mogą sobie tu się jeszcze pokokosić. Ja muszę wychodzić. Samo życie. No, tak wyglądam dzisiaj. A tak wygląda sytuacja. Kolejny dzień, kolejna stylizacja. Proszę bardzo. Na sobie od dołu mam trampki Big Star, spodnie, <laughs> mam jeans, to moje ulubione Zara, koszulka basicowa, a nie wiem, czy będzie widać, dekolt taki w serek, również Zara, marynarka second hand, ona jest super, bo jest z wiskozy i słuchajcie, na taką pogodę letnią jest fajna, bo jest taką fajną narzutką, torebka Furla, zegarek Apple Watch, kolczyki mam z lawy wulkanicznej Etny, po której się wspinaliśmy, i mój łańcuszek z kryształem górskim. Ja prezentuję się tak, jest mi bardzo wygodnie i czuję się tak miejsko i w ogóle ta torba jest super, wszystko się w niej mieści, także tak wyglądałam dziś w biurze. Dzień dobry! Dzień dobry, kolejny outfit. Zacznę może od torebki. Torebka Furla i mogę ją odstawić. Oj, przepraszam. Butki Manebi miały być takie wygodne, a mnie obgryzły. Mam je pierwszy raz na sobie. Sukienka wiskozowa H&M, proszę Państwa, jest super. W sumie też ją pierwszy raz mam na sobie i bardzo się cieszę, że ją kupiłam, bo to wiecie, jest taka luźna alba, ale wygląda, uważam, bardzo ładnie. Co do tego, okulary Point, kolczyki Yes, łańcuszek ten co zawsze, zegarek też ten co zawsze, lakier Semilac Legendary Red. Ja wyglądam dzisiaj w ten sposób, poczekajcie, pokażę Wam w całości. Z torebką, uwielbiam tę torebkę, wróciłam z biura. Jakoś ciemno mi się tu ten aparat nie ogarnia. Proszę bardzo, tak dzisiaj wyglądałam.
Bardzo wspaniale uważam. Nieskromnie powiem. <laughs> Dajcie znać, czy Wam się podoba. Mówiłam, że nuda? Mówiłam. Tak wyglądają moje stylizacje do biura. Elementy często się powtarzają. To nie jest jakiś mega wyszukany styl. Ma być mi wygodnie. Wszystko ma ze sobą współgrać. Ja mam mieścić dużo rzeczy do torebki, stąd właśnie takie rozmiary moich torebek. Mam nadzieję, że dzisiejszy film przypadł Wam do gustu. Zostawcie mi kciuka, jeśli tak było. Napiszcie też w komentarzu, co myślicie. Ja wiecie, jak mam od Was odzew, to wiem, co robić dalej. Czy nagrywać tego typu film, czy nie nagrywać. Jak Wam się podobały te stylizacje, czy Wam się coś bardzo podobało, co Wam się nie podobało. Jestem bardzo ciekawa Waszych opinii. Także mam nadzieję, że widzimy się w następnym filmie, już wiecie, w klasycznym vlogu, że wszystko u Was w porządku i do zobaczenia. Pa!